Hej, to ja Paweł, a to kolejny odcinek Shake'a. Em, Dziś e, pokażę wam nie atak, a aż dwa ataki. E, A po pierwsze, drop na Twitchu, <laughs> oczywiście Inta. Ja nie wiedziałem w ogóle, że to jest możliwe, żeby dostać Intę. No, smutne to trochę. E, No ale jeszcze miksturka, wiadomo, te klucze. Jeszcze lepsza miksturka, trochę pieniążków. No i opłaca się te, na te dropy e, polować, nie powiem. E, no i dwa, dwie walki. Najpierw z Eonar. Jeżeli ktoś pamięta, no to oni nas zaatakowali jako w ogóle pierwsi. Wtedy przegraliśmy, potem poszedł kontratak i była wygrana. No i to jest kolejny atak. I tak, ja ich zaatakowałem na noc. Właśnie liczyłem, że dosyć im najebiemy. Może ktoś nawet nie wejdzie. Ta lekcja pokory nauczy ich pokory, mam nadzieję. No już dwa razy dostała babka z y, grzybowej katapulty, więc w sumie dobrze, bo aż się dziwię, że oni tego używają, no ale dwa razy dostał dwudziestotrzeciolevelowiec, więc spoko. W ogóle nieźle sobie radzi, nie powiem. Z tego co kojarzę, ten w ogóle został bohaterem dnia. Obie walki z... O, <laughs> jeszcze raz dostał grzybową katapultą. Ale się trzyma, no ale niskie levele. No i jakoś mu to idzie. Gildia już, no dosyć ma pięćdziesiąt osób. W sumie jak napisałem, że pięćdziesiąt osób już nikogo nie będę wyrzucał, to chłopek odszedł, no to czterdzieści dziewięć. No ale raczej już się trochę taka ekipa tworzy. No tutaj w ataku bierze udział trzydzieści osób, no ale to tak jak mówię, to poszedł na noc atak. Liczyłem, że oni też właśnie po pięćdziesiąt procent H P będą mieli. Więc akurat o to się nie pruje. Kto tam doszedł, to doszedł. Nie każę też siedzieć k-, wszystkim ludziom no, po nocy. No na razie to spora przewaga, no jak widać te niskie levele mamy całkiem wysokie, w sensie najniższe levele. Ogólnie oni byli tuż koło nas, yy, z sali chwały. dwudzieste piąte i dwudzieste szóste albo coś w tym stylu. Gdzieś tak właśnie koło trzydziestego levelu. Także jakbyśmy wygrali, to trochę chwały by było. Jak mówiłem, spoilerowałem sobie obydwie te walki, ale nie oglądałem, więc No, liczy się, jakbym jeszcze nie widział. A awanturniczość już dzisiaj sobie zrobiłem. To dosłownie teraz są cztery razy coś zrobić i tyle. To już wam nawet i pokazuję, jest taki sezon ogórkowy, bym powiedział, ale sezon ogórkowy w S F-ie to jest wszystko poza weekendem. No i takie mam wrażenie. Jakby trochę poszedł spać ten serwer. No ale przynajmniej są te walki gildii i w sumie to jest mega ciekawe. No na razie ostro wygrywamy. siedem do siedem osiemnaście, no osiem osiemnaście już. Dużo lepszy zabójca. A i łowca demonów. No i dalej mamy dużo lepszą tą postać. Ogólnie tam boosta do golda i expa mamy sześćdziesiąt pięć procent. To jest takim, no raczej normalnym wynikiem z tego co widziałem. No ale mamy sto pięćdziesiąt rycerzy. Pisało się parę razy do tych ludzi, żeby robili tych rycerzy. No i z tego co widziałem, to nawet sporo lepsze gildie są, potrafią być na podobnym poziomie. A ci na przykład z Eonar to tam mieli ze stu, coś w tym stylu. Więc to akurat mega spoko. Mega słaby ziomek na siłę. Gdzie te jego statystyki wyglądają no, nie bardzo. Tutaj berserker pod zręczność zrobiony. To jeszcze ciekawsze. Chyba znów jest nieaktywna podczas obrony, tak mi się wydaje. Zobaczymy, kiedy poleci. Dzisiaj miałem ciekawą sytuację. Jakiś ziomek postanowił mnie zaprosić. Mimo że jestem oczywiście założycielem tej gildii. No i patrzę, a potem jest już zwykłym członkiem. Chyba stwierdzili, że trochę głupie to jego zaproszenia. A ja napisałem, że ja nie wiem co napisałem, chyba kurwa żartujesz, coś w tym stylu. Myślałem jeszcze nad, chyba z chuja spadłeś, ale... Jedna trzecia naszych, a ich to już ponad połowa. No, na razie to wygląda świetnie. Pamię-, przypominam, że oni mają bossa na koniec i jak patrzyłem to ten boss... Nie wiem, to, nie wiem, czy w ogóle wziął udział w tej obronie, ale teraz jest mega mocny. No, poziom ma już taki, że w sumie jakby nas zaatakował, no to ja nie wiem, czy byśmy się obronili. Tym bardziej, że on widać, że grzybi cały czas. Zajmijmy się może tą walką. Ładnie leci. O, tutaj, ale ma siłę, ale w ogóle nie ma wytrzymałości. Się może zemścić, według mnie aż, aż taka dziura, to już jest trochę przesada, ma więcej szczęścia niż wytrzymałości. Mag bojowy. No, dużo siły, no ale tu jest jeszcze chyba większa dziura.
Ja myślę, że ten ziomek nasz go porobi z palcem w dupie. No, <laughs> dobrze blokuje. Ty, koleżko, miałeś unikać. Jeszcze tego? No, bardzo możliwe. Strasznie dużo ma wytrzymałości. Tutaj znowu w drugą stronę. Aj, dostał. Szybko poskładany mag. Sake ostatnio nas ostro wkurzał. A czy mi się wydaje, czy on nie poszedł nawet trochę w górę? Tak, jak mi się kojarzy, że on trzydziesty pierwszy poziom to już miał i że on był dużo wyżej. Nie jestem tego pewny, ale coś mi się tak kojarzy. Wiercioszek. Fajny ma build, ale tamten miał jeszcze chyba lepszy. Wiercioszek robi robotę, jak, jak zawsze. Dochodzimy już powoli do końca w ogóle ich, a u nas dopiero połowa. Tutaj widzę, że taki średni ten build. No ale tam już końcówka H P. Ależ tutaj inty jest, ależ to idzie. A u przeciwnika też było sporo. Ależ idzie. Jeszcze jednego? A nie, nie udało się. Szkoda, no bo wiadomo, to jest mag bojowy, no to wypuści tą swoją kulkę, nawet na końcu H P. Ma mało siły i zręczności. Wiem ogólnie, że te, te poboczne nie są jakieś ważne, ale wiem też, że zupełnie to olewać nie, tego olewać nie można. Tu retards fighting. U nas jest mag bojowy. Ciekawe, jakoś nie zauważyłem, ale dostał wpierdol. <laughs> Że rzucił tą kulkę, bo w ogóle nic nie zrobił. Ale ten chłop, może to był ten chłop, który nas tak łoił. No, świetnie na razie mu idzie. Dobry build ogólnie, chociaż szczęścia ma strasznie dużo. Ogun, klasyka. Kurde, przegrał. O, tak mu dobrze szło. Rafałowicz, czyli teraz będzie długa bitwa, co? No, on te, ma jakiegoś epika, ale chyba strasznie starego. Te obrażenia ma takie aż śmieszne. O, szybka bitwa. Kableks, trzydziesty ósmy poziom. Przeciwnik ma już czterdziesty, a potem już nic, a nas jest jeszcze cała banda. Aj, szkoda. No właśnie, o teraz ten typek. Ależ on łoi. A cię pierdolę.
Tu się dzieje? Ja dostałem dwa strzały i mnie nie ma. Oj, a i jednak wszedł w ogóle, bo ja myślałem, że będzie na H P, a jednak. No wygląda to źle. Ale dobra. Wyższe levele, a my jeszcze mieliśmy Kubę, więc na spokojnie. No ale zdecydowanie boss. A zresztą Eonar teraz już <laughs> pięćdziesiąty dziewiąty. No teraz zaatakować. Też, że robi cały czas awkę. Tu już w epiki w ogóle jest przybrany, bo a, poziom pięćdziesiąty to już można. No to już jest taki umiarkowany grzybiarz. No myślę, że tak. Dobrze, że no właśnie, dziewięćdziesiąt dwóch rycerzy. Dobrze, że ta gildia jest taka, no, taka sobie. No bo dostawalibyśmy srogi w pierdol. Dobra, spróbujmy z tymi można pirata. Chyba pójdzie. No tak jak to z Berserkerem. Ogólnie dzisiaj arena tak słabo. Plus trzy do klasera. Klaser też słabo, trzydzieści dwa procent. E, ale byłem w pracy. E, I tak, jeszcze pochwalę się Hellevatorem w ogóle. Jak na poziom to całkiem nieźle idzie. Trochę tych punktów zdobywam. No a teraz ta druga walka. Typkowie. I znowu oni mają tylko pięćdziesiąt dziewięć punktów w sali rycerskiej. Pokażę przed atakiem. Coś takiego. To znowu kreska wybrała. No, no widać, że jesteśmy lepsi po prostu. A tu już czterdziestu zawodników zaatakowało. Wciąż gdzieś ta dziesiątka się kryje. Ale no nie wiem. Nie będę też wyrzucał wszystkich. O, Boniald. Pierwszy raz widzimy Bonialda. Tak? Czy był w nocy? Może był w poprzednim, ale szybko zginął. Boniald to jeden z oficerów, który trochę się spóźnił, bo był na pielgrzymce. No, dół jest łojony. On też w sumie, jak ktoś nie zaczął w ten weekend, no to ma przejebane, szczerze. To już jest straszna dziura do tych, co no, ten i X był, i gold był. Ja teraz mam tak mało golda, bo jednak już się przyzwyczaiłem trochę właśnie do wydawania tego z tym boostem, więc teraz mi wiecznie mało. No ale też nie robię awki, więc aż go ciachnął. To jest Giewoniasty, jedyny druid. Przynajmniej chyba jedyny druid, tak mi się wydaje.
No, pokonaliśmy prawie trzy razy więcej <laughs> zawodników, a ich tylko siedmiu więcej się broni niż nas. Więc na razie świetnie. Ale to wiadomo, to i tak się liczą te, e, levele na samej górze, ale udawajmy, że tak nie jest. Podobało mi się podejście z Soccer Star na przykład. Tam w sumie nie było czegoś takiego, że, że to było aż takie straszne, że ktoś miał dużo, dużo wyższy ten, e, overall. Wciąż właśnie każdy mógł trafić na każdego. No tutaj każdy w końcu trafi, no. Każdy mógł trafić na każdego, ale mógł też nie trafić na kogoś, o, w tej, w tym sensie, a tutaj zawsze ktoś ostatecznie trafi, nawet na tego najlepszego przeciwnika. To już był słaby, jak ja zobaczyłem, to sto trzydzieści zręczności chyba. A tutaj ma sześćset zręczności, coś pięknego. Adik trzy. Łoimy ich jak złych. Oni byli chyba dosyć niżej. Zresztą w ogóle, e, właśnie po wygraniu tamtej bitwy, no nasi przeciwnicy spadli bardzo, sto któreś miejsce, a my się mniej więcej trzymaliśmy, bo inni też atakowali i dostawali te punkty. A jesteśmy dużo wyżej właśnie niż w Hellevatorze. Mogę się czy-, doczekać, jak będą wyprawy. One też są mega spoko. To chyba dziewięćdziesiąty dziewiąty poziom. Wyrównana walka. Jeszcze się obronił. I zginął. Aż szkoda. Aż mi mało H P. Właśnie chłop ma tylko sto pięćdziesiąt dziewięć wytrzymałości. W ogóle te statystyki ma dosyć niskie, takie mam wrażenie. No, niektórzy grają sobie za darmo kompletnie. Więc to też jest, że poziom tam może gdzieś sobie wbijają, ale nie przewijają sklepu i tak dalej. Wtedy się nie ulepszą zbytnio.
Pik pipi. Ale nie ma szans z Pawłem. A może ma szansę z Pawłem? Zależy, ile razy Paweł się odrodzi. Zero. To z Bartboxem już na pewno nie ma szans. Zostało im tam czternastu czy piętnastu. No nam dwudziestu pięciu przeszło. O ile nasz ziomek jest lepszy. Mocny build. No jak na trzydziesty poziom, to chyba naprawdę jest całkiem nieźle. Porównując to z przeciwnikami. Chłop pewnie coś sobie jeszcze ponapierdala. Jeszcze? Lecimy. Jeszcze niech się uleczy. O, uleczył się. A i żegnamy. Tutaj ziomek już ma dużo to słabsze staty. O, tam jest pyszne małe piwo, z tego co widzę. Na trzydziestym ósmym. W ogóle sobie popatrzyłem na tą mapkę tutaj. Ta grafika tej postaci wygląda jakoś tak, nie wiem, dziwnie. Jakby z, z dawnej bardzo wersji Shake'a. Małe piwo, no te to umie grać. Gnomy. Gnomy i chyba tylko, znaczy nie wiem w sumie czy to gnom, ale chyba gnom. I chyba tylko to diabelstwo, czy jak to tam się nazywa, mają plus trzy. Właśnie dziwne, że nie ma czegoś, co Inte daje plus trzy. W ogóle w Inte dosyć słabe są te postacie. Zresztą nie wiem, czy to serio daje plus jeden i tak dalej. Czy to się mnoży, na przykład raz level, że plus czterdzieści, jeśli byłoby plus sto dwadzieścia, e, zręczności, no to byłoby całkiem niezłe. U, ziomek ma dużo inty, ale ten ma jeszcze więcej zręczności. Ten znowu wytrzymałość poszedł. No, widzimy wojownika zapomnianego przez świat. Ale ogólnie klasy w Shake'u całkiem fajne. No, wszystkie są raczej wybierane. No, nie wiem, czemu tak Bard jest rzadko wybierany. Może ludzie czekają na tego buffa. Według mnie jest bardzo ciekawy z tym właśnie ulepszaniem tych ataków.
No, wojownik to po prostu miał już swoje pięć minut, ale to on to miał pewnie pięć godzin. Przy czym inni właśnie mieli pięć minut, więc to akurat myślę, że nie problem. No tak to ten druid jakoś. Ciekawe, czy nekromanta i paladyn na przykład też skończą jak druid, jak będzie już jakieś, jak będą jakieś nowe postacie. No nekromanta to bym się nie zdziwił. Ale druid to w sumie ogólnie ten, ten to jakoś tak nie wiem, mało ludzi go chyba wybiera. Takie mam wrażenie. Bo to już ja się rozgadałem, no to już końcówka dwóch magów bojowych. No to akurat, no cóż, nie dziwię się, że nikt tego nie wybiera. Denis latuje. No i tu już jakaś końcówka. czterdzieste poziomy mają. Nieźle ten bana leci. No i żegnamy. Emrop. Aż dostał. Smigol to nawet się nie ruszył. Ogun. Uuu, dobre statystyki ma ten przeciwnik. Chociaż malutko wytrzymałości. Zręczność ma dobrą, ale wytrzymałości to tak nie bardzo. No i trafił na maga, <laughs> więc... Ale na koniec mag na czterdziestym dziewiątym będzie bił srogo. Ale to mag, więc on nas nie zaskoczy. Już Mati go poskładał. Bohaterem dnia Wakos, zdobyta cześć. I to w sumie miało miejsce przed chwilą. Sobie kogoś tam atakują. A my jesteśmy na miejscu czternastym. Nieźle. I atakują nas tacy ludzie. Czyli no dostaniemy srogi w pierdol. No pięćdziesiąty siódmy. tysiąc siedemset. Co się zadziało? Co w ogóle zrobić, żeby mieć tyle punktów? A no głównie ekwipunek. Widzę, że chłop ma w sumie tylko dwa epiki. Nie wiem, jakoś mu siadło. Jakieś wcale nieduże te wszystkie klejnoty. No nic, no to cóż tu mówić. Bonjour, Guild François. Przegramy to. <laughs> Tak mi się coś wydaje. Dobra, może ten ziomek. Dostałem niezły wpierdol. Aż dziwne. Nie wyglądał na jakiegoś super, a... Czy może lepszy ode mnie. Lepszy te staty, no ale cóż. Okej, jeszcze dwa lochy. W grocie korsarzy wodny gląpf.
Całkiem na farcie poszedł, ale dosyć szybko poszedł. No, nie było tam nic jakiegoś takiego super niesamowitego. Zleciał to zleciał. Tutaj podły Minotaur, który ogólnie niestety ma niby słabsze, ale jest dużo wyżej na poziomie. No i dostawałem srogi wpierdol i go pokonałem. Ja w sumie jak oglądałem wcześniej, to aż nie zauważyłem, że, że tak bardzo dostawałem. Wcześniej miałem tak, że właśnie ja już go prawie poskładałem, jeden strzał, nie mogłem go dobić. No, on mnie poskładał. E, co? Twierdza wygląda jakoś tak. Teraz będę robił e, z kolejnego żołnierza. Knighta, rycerza w sumie, nie żołnierza. Mm. W sumie to chyba wręcz tyle. Dużo potek się trafiło. Tutaj mam już na dwanaście dni, to jest na szesnaście, na osiem, a jeszcze fajnie, bo w kalendarzu o tutaj mam jeszcze dwie. Jest tutaj grzybów, niestety jest siła, jutro kamień, czyli gówno. Ale fajnie, że tu z ręka też się trafiła. Coś tam jest. Coś tam jest. Ale mi się zachciało spać nagle. Bo nie wiem, czy tu jest ten beryl. To tu pokazuje, że nie ma beryla, a widziałem, że po pierwsze miał być, a po drugie niektórzy ludzie mają ten beryl, więc ja nie rozumiem. Tak naprawdę, gdyby tam był ten beryl, dla mnie żaden problem, żeby zdjąć sobie broń i kogoś poskładać. No tylko, że tutaj pokazuje, że dostaje się gówno. No, osiem jeden, to po co się nawet w to bawić? A co z tym berylem? Nie wiem. A szkoda. Dobra. To wszystko. Na razie. Cześć.